Cześć wszystkim, trochę mnie nie było, ale już jestem, a jak już jestem, to, to zrobię wam epdejt. Epdejt na E. Zostałem <laughs> zobowiązany do zrobienia filmu na E, więc będzie epdejt. Epdejt będzie z dwieście pięćdziesiątki. Eee, a z ciekawszych rzeczy, a właściwie to, to o czym dzisiaj chciałem trochę pogadać, to są, żeby było na E, e-krasnorosty. Bo jak wam zaraz pokażę, no pojawiło mi się tutaj trochę krasnali. Krasnoludków ślicznych, pięknych, na różnych, na różnych roślinkach, na odpływie standardowo. A tym razem postanowiłem, że nie będę używał wody utlenionej. Nie dlatego, żeby poprzednio nie zadziałało, ale zadziałało, krasno, krasnorosty znikły, yy, tylko wróciły. No to postanowiłem poczytać, co by tu trzeba zrobić, żeby te krasnorosty nie wracały, skąd one się do cholewy biorą. Więc e, przeczytałem od cholery różnych, no głównie fora. Fora jakieś, e, co najciekawsze, z <laughs> czego się dowiedziałem? Dowiedziałem się tyle, że jak mamy już inne jakieś gloniska, pył na szybach, czy jakieś inne, jakieś nitki, no to generalnie można by sobie tam, jeżeli nie mieć stuprocentową pewność, no to no, przynajmniej można by przypuszczać, skąd się wzięły, bo e, zmniejszając parametry można je, można sobie z nimi poradzić. Natomiast jeśli chodzi o krasnorosty, to gówno, dupa blada. Jeszcze mógłbym trochę określeń równie poetyckich znaleźć, ale no nie ma. Oczywiście zaraz ktoś tam w komentarzu napisze, bo masz brudną wodę, albo bo masz, co mi napisze, bo masz niestabilne parametry w akwarium. Tu jest low-tech, tu nie ma co być nie, niestabilnego za bardzo. Rybek jest bardzo mało, N O trzy mi ewentualnie brakuje. Chyba że krasnorosty są od braku N O trzy. Bo przyczyn, te, te, to co znalazłem, to przyczyn może być sto czterdzieści osiem tysięcy. Jak samych krasnorostów jest chyba, już nie pamiętam, pięć, pięćdziesiąt tysięcy. Dobra, czytałem, nie pamiętam. Nie, nie żeby mi to było do czegoś potrzebne. W każdym razie, no to co ludzie wypisują, to, to jest niesamowite, bo jak na jednej stronie piszą obniżyć P H, to na drugiej podwyższyć P H, zaprzestać nawożenia C O dwa. Ja co prawda nie mam w low-techu, ale w drugim jest należy zastosować C O dwa.
Dodać potas, odjąć potas, podwyższyć P O cztery, obniżyć P O cztery i tak w kółko. Kosiarki. Oczywiście standardowa procedura. Należy kupić kosiarki lub też inne rybki, pomysły, pomysły z bronią biologiczną typu kosiarki, krewetki, ślimaki, molinezje, otoski, co jeszcze tam można sobie kupić. No różnych rzeczy można. Zrób restart też, <laughs> też jest taki pomysł. Problem w tym, że ja nie chcę robić restartu, bo mi się to akwarium podoba, nie ma z nim problemu, bo rośnie sobie wszystko powoli i, i w sumie właśnie takie chciałem. Nie ma pierniczenia z C O dwa, z, z przycinaniami. To jest takie, takie spokojne akwarium. Gdyby nie to, że popadało mi tam trochę rybek i tak na dobrą sprawę, nie wiem dlaczego, to byłoby, byłoby super. No ale wracając do tych krasnorostów, najciekawsze jest w tym wszystkim to, że zaraz wam pokażę drugie. Jako że epdejt na E, nie zapominajmy, epdejt. Jako że epdejt na E, to epdejt będzie pokazywał także drugie akwarium, dwadzieścia litrów, czyli dziesięć razy mniejsze, z C O dwa, no, z dużą ilością światła, tam jest jakieś zero przecinek siedem, zero przecinek osiem wata na litr, a w low-techu jest chyba tam, nie wiem, czy w ogóle jest zero przecinek trzy. Czyli wszystko inaczej i też są krasnorosty. Dla ułatwienia dodam, nie mieszałem wody z tych akwarium, nie wyciągałem rybek i nie wpuszczałem z jednego do drugiego, nie brałem roślinek z tego akwarium. Nie mają ze sobą nic wspólnego. Zero. I w jednym, i w drugim są krasnorosty. Parametry zupełnie różne, bo w low-techu jest koło siedmiu P H, tu jest tam trochę ponad sześć w tym małym. No tutaj mało rybek jest, osiem amand i trochę, trochę krewetek. Eleocharis zaczął rosnąć na E, żeby było Eleocharis, ale nie o roślinkach, tylko o krasnorostach i, i cholera wie skąd są. No są też inne glony, bo tak naprawdę w tym małym to dopiero uczę się robić akwarium na substracie aktywnym. Teraz jakbym zrobił, prawdopodobnie glonów pozbyłbym się szybciej. Ale nie chodzi o glony, o nitki długie, krótkie, o... tylko chodzi mi o krasnorosty, cholera. Dziwna sprawa, że jak do tej pory nikt, a może gdzieś jest takie opracowanie jakieś naukowe, paranaukowe. Są chyba specjaliści od glonów w Polsce czy na świecie i kurczę, żeby komuś nie przyszło do głowy, nie, nie chciał zrobić magisterium albo doktoratu na temat tego, skąd się biorą krasnorosty, to dziwne aż. Ale ja jak na razie nigdzie do tej pory nie znalazłem informacji skąd te, znaczy informacje znalazłem.
Nawet bardzo dużo informacji, z tym, że <laughs> no jest ich tyle, że właściwie nie ma takiej możliwości, żeby dziewięćdziesiąt procent z nich było prawdziwe. To jest fizycznie niemożliwe, żeby jednocześnie podnosić i obniżać wszystko naraz i gdzieś tam nawet przeczytałem, że nie wiadomo, skąd się biorą krasnorosty, to znaczy nie wiadomo dlaczego są, bo można mieć krystalicznie czystą wodę i mieć krasnorosty, można mieć brudną, znaczy brudną w sensie nieprzezroczystą i mieć krasnorosty, dokładnie tak jest u mnie. dwieście pięćdziesiąt kolor wody jest taki herbaciany, w tym małym, w dwudziestce jest, to jest przezroczysta i, i też krasnorosty są. Gdzieś indziej znalazłem, że może wahania C O dwa mogą się przyczyniać do tego, z tym, że w dwieście pięćdziesiąt nie daje C O dwa. Natomiast robiłem takie spore podmiany. Teraz robię tylko dwadzieścia litrów, dziesięć procent, bo tutaj netto jest około dwustu, dziesięć procent i, i nie więcej. Pani niejaka Diana Walstad w Lowtechu zaleca takie, takie rzadkie podmiany. I gdzieś tam udało mi się wyczytać, że możliwą przyczyną krasnorostów jest właśnie wahanie C O dwa, no ale skąd w Lowtechu? Ano z tego, z tych podmian, jako że woda w R O chłonie jak gąbka. Ja tu nie stosuję kranówki, bo mam wodę taką twardą jak, jak beton, więc w Lowtechu też używam R O z mineralizatorem. I woda R O, no i chłonie jak gąbka wszystko z powietrza, bo, no bo jest zupełnie jałowa i rozpuszcza się w niej dużo C O dwa, więc jak się robi duże podmiany, to mamy wahania C O dwa. To by się mogło, mogło zgadzać, bo w dwieście, w dwadzieścia pięć, dwadzieścia litrów w akwarium jest C O dwa jest z reaktora. Tym razem testuję z kwasem cytrynowym i, i proszkiem do pieczenia, tak? Dokładnie. A w nocy nie, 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 nie dodaję C O dwa, tylko w ciągu dnia, więc tu mogą występować jakieś wahania. Nie wiem, nie mam pojęcia, skąd są krasnorosty. Trzeba je po prostu będzie najprawdopodobniej wybierać ręcznie i tyle. No jakoś tak się uparłem, że, że nie woda utleniona. Oczywiście mógłbym wziąć wodę utlenioną, ciach, wyłączyć filtr na parę minut, polać i nie byłoby ich, ale mam ochotę się trochę pobawić. Dobra, to by było, to by było tyle update'u. Jako że zrobiłem film na, na E, to teraz ktoś musi zrobić film na F. Jeśli dotrwała do końca i zdąży to usłyszeć, us-, usłyszeć, kurde, co ja gadam, usłyszeć, Basia Nowak-Kowalska. No to zapraszam serdecznie. Film na F czeka na ciebie. A osobista prośba, to jak będziesz robiła, to weź wrzuć tam zdjęcie z wałów Chrobrego. Tak wiesz, po znajomości. Dobra, trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam, do następnego razu.